Witam Was serdecznie na Fikuśnym Festiwalu Literatury w Szczecinie. Jest to nasza druga edycja. I spotkaliśmy się dzisiaj z odrobinę starszą młodzieżą niż aktorzy i młodzież z Teatru Współczesnego w Szczecinie i Ania Mazurek, która zgodziła się na mój szalony pomysł.
Nigdy nie będziesz szło samo. Anouk Herman. Część pierwsza. Rico.
Zdecydowałyśmy się na tę powieść, dlatego że to jest książka i dla młodzieży, i dla dorosłych. Z jednej strony opowiada o problemach, tematach, które dotyczą dwunastolatków w Polsce. Z drugiej strony opowiada też o dorosłych, o konfrontacjach z rodzicami, z nauczycielami.
Wyglądała bardziej jak jej własny brat. Nie, odmienność to nie jest coś, co trzeba ukrywać. Można się z nią obnosić i wiele osób to robi. Na przykład po to, żeby inni mniej wstydzili się tego, kim są.
Ale <laughs> wiesz, no ja nie chcę z tobą poruszać ideologicznych tematów. No proszę cię tylko, żebyś nie robiła z siebie sensacji, okej?
Wiesz, że zastępczyni naszej kierowniczki Ewa ma transpłciowego syna?
Mamo, ale serio nie jesteś na mnie zła?
Nie jestem.
Przysunęło się bliżej i wtuliło w nią tak, jakby znów miało 6 lat i bało się ciemności. Podniosło się i powiedziało do własnego odbicia.
Taka nowość na rynku literackim i w ogóle w sposobach opowiadania o społeczności LGBT w Polsce, czyli zaczynamy opowiadać po prostu o silnych, sprawczych, świadomych nastolatkach, którzy są w stanie to doświadczenie wspólnie, wspólnotowo przerabiać. No jest to powieść, która jest pozytywna.